Cześć wam, z tej strony Crazy, a to kolejny odcinek z modyfikacjami do Wiedźmina trzeciego. W dzisiejszym odcinku modyfikacja poprawiająca ubiór, a raczej docieplająca wszystkich obywateli czy tam mieszkańców na Skellige. Modyfikacja, która zmienia to, że na przykład po ulicach czy po tam jakichś dróżkach chodzą sobie ludzie w krótkim rękawku, kobiety chodzą w jakichś tam zwiewnych sukienkach, a dzieci biegają w samych gadkach czy innych jakichś tam krótkich spodenkach. Modyfikacja celuje oczywiście poprawienie imersji, ponieważ jak wiadomo na Skellige jest raczej zimno i bardzo chłodnawo, wiatr cały czas napierdziela bardzo mocno, a N P C chodzą po prostu ubrani w jakieś krótkie koszule, może jakieś krótkie rękawki, bezrękawniki. Dzieci biegają właśnie w krótkich spodenkach, również w koszulkach z krótkim rękawem i no nijak się to ma do pogody, która właśnie panuje na Skellige. Jak zainstalować tą modyfikację? Oczywiście przechodzimy do linku podanego w opisie i pobieramy ją właśnie ze strony Nexus Mods na nasz komputer. Następnie odpalamy sobie menedżer modów i aplikujemy sobie modyfikację do naszej gry. Nic więcej nie trzeba robić, żadnych dodatkowych kroków nie ma. Kiedy już potem przejdziemy do gry, nie musimy nic konfigurować, po prostu modyfikacja działa od razu. Oczywiście, żeby zobaczyć zmianę, hmm, może być pewien problem, ponieważ modyfikacja oczywiście zmienia tekstury, a raczej modele wszystkich postaci na Skellige i może się ona niepoprawnie załadować. Jeżeli nie doświadczycie tego, że wszyscy będą cieplej ubrani, wystarczy zapisać grę, wczytać ją, a następnie udać się do Wyzimy i wrócić ponownie na Skellige. W taki sposób powinien zadziałać i wszystkie modele powinny się odświeżyć na takie, jakie właśnie powinny być, czyli na te cieplej ubrane. Nie ma tutaj żadnych nowych modeli, nie ma żadnych stworzonych przez autora modyfikacji. Jest po prostu zamieniony jakby schemat modeli, które używa, których używają wszyscy ludzie na Skellige. Także nie uświadczymy już raczej dzieci biegających w krótkich spodenkach, czy wojowników z odkrytą klatą, czy tam bandytów z odkrytą klatą, którzy atakują nas z uśmiechem na ustach, podczas gdy pewnie ich sutki są twardsze od skał na brzegach Skellige. Modyfikacja dosyć prosta, ale zwiększająca imersję w dość duży sposób, w dość okazały sposób mógłbym rzec, ponieważ naprawdę wygląda to znacznie lepiej, kiedy widzimy ubranego od stóp do głów wojownika, aniżeli wojownika, który jedyne co ma na sobie to jakieś liche portki albo krótkie spodenki.
I topór, który trzyma się tych krótkich spodenek, w ogóle nie wiem w którym miejscu. Wygląda to zdecydowanie lepiej podczas eksploracji Skellige, zwłaszcza podczas robienia kontrabandy. Kto, kto robi całą kontrabandę, to pozdrawiam. <laughs> Podczas robienia kontrabandy, kiedy będziemy przychodzić znowu, żeby sprzedać ten cały syf do miasta, to naprawdę będzie to cieszyło oko, że ludzie są naprawdę ciepło ubrani i podczas tych wszystkich mroźnych, nie wiem, deszczy, czy chociażby jak padają śniegi, czy po prostu jest totalnie ciemno i powinno być z minus trzydzieści, ludzie nie wychodzą na ulicę w krótkich spodenkach i się nie opalają podczas mrozu. I w sumie to chyba na tyle z całej modyfikacji. Nie zmienia ona zupełnie nic innego, aniżeli tylko modele ludzi, których możemy spotkać na Skellige. Ale jest naprawdę bardzo fajną pozycją, jeżeli kolekcjonujecie sobie jakieś mody, robicie sobie swoją paczuszkę modów, to naprawdę polecam zainstalować, ponieważ nie będzie żadnych problemów z tą modyfikacją, naprawdę poprawi ona realizm, który będziemy doświadczali, przemierzając po prostu świat Wiedźmina. To na tyle w tym odcinku. Dzięki wam za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, oczywiście łapka w górę, subskrypcja, być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. A ja tymczasem żegnam się z wami i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!